Witamy Was serdecznie, z tej strony Piotr.
I Stachu.
To już dziesiąty odcinek, szybko to poszło. E, no, przed, no, szybko, szybko.
No i szybko.
No taki mały finał dzisiaj przed Wami.
Ja bym powiedział, że nie taki mały, tylko huczny finał, bo kończymy dzisiaj ostateczny etap zakończenia budowy naszych rabatów, a jak na huczny finał przystało, musi być konfetti.
No to nasze ekologiczne konfetti w postaci zrębka, który już niedługo znajdzie się między tymi rabatami. A tymczasem sprawdźcie materiał, co się działo do tego momentu, do przyjazdu zrębka w Ostoi, co się działo przez ostatni rok w Ostoi Natury, jak powstawały nasze rabaty. Zapraszamy. No więc drodzy widzowie, widzieliście nasz materiał, tak żeśmy do tego wszystkiego dochodzili, a teraz już za sekundę wchodzimy bocznym wejściem do rabatów. No i opowiemy Wam, jak to się wydarzyło, co żeśmy zrobili, co tam teraz rośnie, no i jak nam się sprawdzają, no, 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 ale to za chwilę.
A rośnie wiele.
Więc no, ruszamy w małą, podsumowującą podróż i tyle, no. Chodźmy. No więc Staszku, w zeszłym roku, o tej porze roku, czyli właśnie w okolicach czerwca, dopiero zaczynaliśmy, widzieliście w materiale, sami żeśmy skręcali te rabaty, wymierzali, projektowali.
Pierwsze wyzwania były, tak.
Tak, to było pierwsze duże wyzwanie w naszej spółdzielni. Teraz już te, te rabaty e, są, są nieodłącznym elementem naszego market gardena, który, który tutaj, tak, który tutaj budujemy.
Bardzo ważnym elementem.
E, no i co, Stachu, powiesz, jak w ogóle, jak ty jako rolnik ze swoim doświadczeniem w polach i e, z walką maszynową patrzysz na to staroświeckie, starodawne rozwiązanie?
Czy to jest w ogóle rzecz, którą ty mi przekazałeś? Także dla mnie to jest totalnie nowy sposób uprawy. Mm, e, oczywiście nie zajmuje jakiegoś, jakiejś wielkiej przestrzeni, ale jest niesamowita jego efektywność. To znaczy ja właśnie dlatego, że jest dla mnie to nowa rzecz, byłem ciekawy, jak, jak te rozwiązania działają i tak naprawdę na przykład dzisiaj, dzisiaj w tym sezonie mamy takie duże, mocne deszcze, to są duże opady i na przykład mamy porównanie z polem. Na, na polu niektóre warzywa już nam troszeczkę zaczynają się podduszać, bo mają tej wody za dużo, a na rabatach naprawdę to wszystko pięknie wygląda. Te warzywa rosną szybciej, są bardziej, widać też właśnie odporne na te zmiany pogodowe, dlatego no jestem, no, jestem pod wrażeniem, jak, jak ten system tutaj nam się sprawdza.
No, więc widzicie, Stach uważa, że rabaty się sprawdzają. Ja to byłem fanem wielkim tej technologii, dużo o niej czytałem, dużo patrzyłem, jak to ludzie robią w różnych częściach świata i stwierdziłem, że, że warto, no, że warto, że na, zwłaszcza te wszystkie świeże rzeczy, które ciągle się sadzi, dosadza, zbiera, no myślę, że jednak ta wysokość pół metra, to, że one są przewiewne, to, to jest ogromna przewaga. No to, że jest...
Tak, one, to jest dobrze, że one właśnie z kolei teraz nam się sprawdzają, jeśli mamy duże opady deszczy, także odprowadzają bardzo szybko te nadmiary wody, a z kolei pamiętamy, w zeszłym roku były takie trochę such, suche bardziej dni. Ta, te drzewne, drzewne gałęzie, które mamy zakopane pod ziemią, się świetnie sprawdzały, trzymając wilgoć, prawda? Także też właśnie z kolei w tą drugą to też świetnie działa w, w, w momentach takiej suszy.
No my teraz, mam nadzieję, o suszach już zapomnimy, dlatego że po pierwsze pada deszcz, a po drugie, jak widzicie, a możecie spojrzeć tutaj za nami, jest cała masa oi, które będziemy, już zakupujemy, ale będziemy zakupywać ich jeszcze więcej.
Tak. Część jest zakopanych, a jeszcze większość czeka.
Tak. Tworzymy system naszych oi, o widzicie, tutaj na przykład rośnie sobie cukinia, która niedługo, tutaj mamy konopie, które też właśnie będą testowały pobieranie wody z oi. No ale w ogóle w przyszłości pracujemy nad systemem samonapełniania tych oi. I to myślę, że to wyzwanie, które jest przed Ostoją w kwestii oi, to jest system napełniania oi.
Tak, ja, ja myślę, że teraz też może powiedzmy trochę o tym, co robimy dzisiaj, bo to jest ten taki ostatni rzeczywiście akcent yy, tutaj zakończenia tej całej, tego całego programu budowania tych rabatów.
No, no, no. Grande final!
Grande final, grande final i widzicie, rozsypujemy zrębek. Zrębek drewniany, jest to zrębek z drewna liściastego, co jest bardzo tutaj istotne, ponieważ warzywa lubią glebę zasadową, a właśnie drzewo liściaste te właściwości posiada.
I w, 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 jakby w, w przeciwieństwie do drzewa iglastego, który zakwasza glebę. Także tutaj było bardzo istotne, żeby był właśnie ten zrębek liściasty, który wczoraj do nas przyjechał i dzisiaj go z Piotrkiem tutaj rozrzucamy. A jakie są może właściwości, to jeszcze Piotrek powiesz, dlaczego ten zrębek jest tutaj wykorzystywany.
No, no przede wszystkim pierwsze, jak widzicie, to pięknie nam oddziela e, rabaty i powoduje, że rośliny towarzyszące, jak mawia Tadek, mają dużo trudniej, żeby się tutaj osiedlać, więc nie będziemy mieli tyle problemów z pieleniem, z czyszczeniem i z niechcianymi gośćmi na gapę.
Tak.
Więc myślę, że to jest jeden z większych, z ważniejszych elementów tego. No drugi, że no one zapewniają taką no, walor estetyczno-ekologiczny, tak bym powiedział, że są fajnym wypełnieniem.
Zapewniają taką dobrą higienę też po prostu, prawda?
Tak, no właśnie o tym mówię, higienę, a jednocześnie taki ekosystem.
Tę taką... Mhm, tak, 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 tak.
Tak, że nie, na przykład ślimaki nie za bardzo lubią się po nich poruszać. Myślimy, że, bo one w ogóle bardzo intensywnie pachną, tak, więc zobaczymy, jak ten zapach, czy rzeczywiście te, te drewno będzie odstraszać, tak. No to też to, że są przewiewne, że są rozbite, powoduje, że nie ma pleśni, ta...
Tak. Tak. Przepuszczają wodę, ale też zatrzymują wodę, jeśli jest sucho z kolei, prawda? Że gleba nie paruje nam.
No i nie, nie pleśnieją, grzyby mają dużo trudniej, żeby się tutaj zadomowić, tak.
Właśnie. Tak, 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 tak.
No jakby jest bardzo wiele e, e, tych e, zalet, ale o tym kiedyś pewnie trzeba będzie zrobić szczegółowy program. Dla nas to jest pierwszy rok. E, e, bardziej znamy to do tej pory z książek, z e, filmów, z YouTube'a, e, od specjalistów z całego świata, których śledzimy. Natomiast na, na naszej skórze przekonamy się już niedługo. Wiem, że w zeszłym roku Tadek mówił, żeby tak robić, że on też to bardzo polecał. Więc no, Tadku, pozdrawiamy Cię, witaj nasze zrębki w Ostoi, nie? Widzicie? To już prawie koniec. E, jeszcze parę godzin, no i myślę, że zobaczycie.
Tak. To może Piotrek tak na koniec yy, skosztujemy pięknych naszych pierwszych truskawek tegorocznych.
A, no właśnie, to w sumie...
Nie ma to jak truskawka prosto z krzaka. O, ja mam tu jedną taką ładną. Proszę cię bardzo.
O, bardzo chętnie. Patrzcie, truskawka ostojowa. Mm, tam jest. Mam jeszcze. Dobra.
O!
Mm. No jeszcze,
Jeszcze im trochę brakuje, ale
jeszcze z tydzień, dwa by potrzebowały, ale... Mm.
na zdrówko.
Mhm. Prosto z krzaka.
Mm. Pyszności.
Moi drodzy, więc e, zakończmy tą podróż, Stachu.
Tak.
E, widzicie, nasze rabaty.
Bo mamy jeszcze trochę roboty.
Tak, trzeba przed zmrokiem jeszcze rozsypać tą,
Przed zmrokiem, przed deszczem.
e, tą naszą zrębkę, czyli nasze dzisiejsze konfetti. E, no my Was powoli żegnamy. Teraz najbliższe odcinki będą wokół Nowego sprzętu w Ostoi. Chcemy zbudować maszynę do czyszczenia, do mycia warzyw, zwłaszcza korzeniowych, ale też będziemy testować różne inne warianty. Będziecie mogli to zobaczyć. Myślę, że zajmie nam to najbliższe dwa, trzy, może nawet cztery odcinki. Wszystko zależy, jak wyjdzie, bo maszyna jest całkiem spora. Jest, może nie jest skomplikowana, ale trzeba zrobić ją bardzo dokładnie i przyłożyć się w każdym elemencie. Będziecie widzieć każde działanie, które tutaj będziemy podejmować w najbliższej serii. Seria e, będzie sponsorowana przez firmę Mandam, która e, wyprodukowała specjalnie dla nas kilka podzespołów. Ale o tym już w najbliższych odcinkach. Dziś żegnamy się z Wami. Dawajcie łapki w górę, jeśli się podobało, komentujcie, oglądajcie. No i piszcie, co byście chcieli zobaczyć, czego byście się chcieli dowiedzieć o, o, o tym, co się u nas dzieje, tak? Czy, czy może jest coś takiego, co Was frapuje, co Was interesuje. Czekamy na Wasze informacje.
Do zobaczenia.
Dobra. Um, Farmgi, Farmgir. <laughs> Z życia Ostoi, vlog.